Co robić. Zajmuje się tak zwanym knuciem. Układaniem. Tą talię przestawia tylko z jednej strony na drugą. Siedzi nocami i kombinuje. Ja mu nie wypominam, no ale nie ma się kim zająć. Zajmuje się mógłby, proszę Państwa, zająć się normalnym życiem, a nie kombinowaniem. I dlatego też prezydentura jest pod dyktando Jarosława. Jarosław, ja mogę to powiedzieć, był tym, który bardzo zabiegał o to, abym ja w drugiej turze poparł Lecha. I Bóg, który mnie chroni, odebrał los. Muszę się uderzyć w pierś, że poparłem, ale czy do końca żałuję? Proszę Państwa, ja przed drugą turą wyborów, gdzie w pierwszej, jak Państwo wiecie, miałem trzeci wynik, ponad 15% poparcia, to było 4 lata temu. Drodzy Państwo, miałem dylemat. Co powiedzieć ludziom? Na kogo mają iść głosować? Napisałem pisma do pana Kaczyńskiego i do pana Tuska. Kaczyński oczywiście sprytem swojego brata odpowiedział, pan Tusk zlekceważy. A nawet w rozmowie kiedyś z dziennikarzami, nie pamiętam, nie chcę tutaj strzelać w jakimś programie, przed drugą turą powiedział, Lepper to może sobie apelować. Ludzie Samoobrony są bardzo rozsądni, mądrzy i na pewno zagłosują na mnie. No i zagłosowali. Zagłosowali na Lecha. Ale on, to byłoby za mocne porównanie, ale w stosunku do brata <clears throat> ma tyle do powiedzenia, co pewna grupa ludzi za okupację. Chociażby ten hazard, drodzy Państwo, będzie zakazany. Ja uważam, że jest to kompletna bzdura. Trzeba uszczelnić system. Uszczelnić system tak samo jak wszystkie inne. Owoce zakazane lepiej smakują zawsze. I tak będzie i z hazardem. Zejdzie do podziemia. Niektórzy tam wpadli na pomysł, żeby solarium zakazać. Ale to już nie w trosce o zdrowie Andrzeja Leppera, nie myślcie. Oni o moje zdrowie to się nie martwią. Podobno o wasze zdrowie się martwią. No.